Istnieje brutalna prawda, której nikt nie chce głośno przyznać, a która zmienia absolutnie wszystko, w co wierzysz, na temat prawdziwej siły, władzy i dyscypliny. Posłuchaj uważnie. Istnieje sekret, który przetrwał wieki, ale tak naprawdę rozumie go garstka ludzi. Jeśli spojrzysz na historię największych wojowników, jacy kiedykolwiek stąpali po tej ziemi, zauważysz coś dziwnego. Oni wcale nie wygrywali dlatego, że byli najsilniejsi fizycznie. Nie wygrywali dlatego, że byli najszybsi, ani nawet dlatego, że mieli najlepszą broń. Oni wygrywali, ponieważ opanowali coś, co większość ludzi ignoruje przez całe swoje życie. Opanowali własny umysł, a pośród wszystkich mistrzów, którzy zgłębił tę fundamentalną zasadę, jest jedno imię, które stało się czymś więcej niż historią. Stało się legendą. Miyamoto Musashi. Prawdopodobnie słyszałeś to nazwisko. Może kojarzysz go z filmów, książek albo gier. Ale jest coś, czego o nim nie wiesz. Musashi nie wygrał 260 pojedynków na śmierć i życie dlatego, że był technicznie lepszy od każdego rywala. To by było niemożliwe. Statystyka by go pokonała. On wygrywał, ponieważ nauczył się kontrolować coś, co niszczy większość ludzi, zanim jeszcze wejdą na pole bitwy. Nauczył się kontrolować strach, wątpliwości i ten paraliżujący chaos, który pojawia się w głowie w sytuacjach ekstremalnych, w świecie, który miał obsesję na punkcie brutalnej siły i perfekcyjnej techniki cięcia mieczem. On odkrył coś innego. Odkrył, że prawdziwa wojna nie toczy się na zewnątrz. Prawdziwa wojna toczy się wewnątrz twojej własnej czaszki. I właśnie to dzisiaj odkryjemy. Nie będziemy mówić tylko o historii. Będziemy mówić o tobie. O tym, jak życie tego legendarnego samuraja ujawnia zasady budowania umysłu, którego nie da się złamać. Zastanów się, jak możesz to wykorzystać w swoich własnych, nowoczesnych bitwach. W biznesie, który prowadzisz, w trudnych studiach, w skomplikowanych relacjach, albo po prostu w codziennym chaosie życia, który próbuje cię przytłoczyć. Ale tutaj pojawia się paradoks. Paradoks, który do dziś niszczy miliony ludzi i być może niszczy też ciebie. Wszyscy mówią, że chcą być zdyscyplinowani, ale nikt nie chce zrezygnować ze swojego komfortu. Wszyscy twierdzą, że szukają panowania nad sobą, ale uciekają, gdy tylko poczują pierwszy, prawdziwy opór. Wielkie kłamstwo, które sprzedano tobie i całemu społeczeństwu, brzmi tak. Siła psychiczna to talent. Niektórzy po prostu się z nią rodzą, a inni nie. To bzdura.
To absolutne kłamstwo. Siła mentalna się nie rodzi. Siła mentalna jest wykłuwana. Jest tworzona w ogniu ciągłego tarcia, w celowej samotności, w brutalnym powtarzaniu tych samych czynności tysiące razy, a przede wszystkim w tej jednej niezachwianej decyzji, by się nie poddawać, kiedy każde włókno twojego ciała i każda myśl w twojej głowie krzyczy: zatrzymaj się. Musashi zrozumiał to bardzo wcześnie. Zrozumiał to, mając zaledwie 13 lat. I w tej serii odkryjesz dokładnie, jak przekształcił to zrozumienie w system. System, który działał nie tylko dla niego, ale zadziała dla każdego, kto ma odwagę podążać tą ścieżką. Ale zanim stał się legendą, zanim stał się potworem dyscypliny, był kimś zupełnie innym. Był przerażonym chłopcem. I to właśnie tam, w mroku jego strachu, nasza historia naprawdę się zaczyna. Teraz chodź ze mną w tę podróż. Nie po to, żeby uczyć się o walce na miecze, ale żeby zrozumieć absolutne panowanie nad sobą. Cofnijmy się w czasie. Był rok 1584. Japonia przeżywała jeden z najbardziej krwawych i chaotycznych okresów w swojej historii. Feudalni panowie walczyli o władzę, rozrywając kraj na kawałki. Imperia pękały jak potłuczone szkło. W tamtych czasach życie człowieka było warte mniej niż jedno źle dobrane słowo w nieodpowiednim momencie. W małej, odizolowanej wiosce o nazwie Miyamoto urodził się chłopiec. Miał dzikiego ducha, był nieujarzmiony. Jego imię brzmiało Takezo. Tak, to było imię, z którym urodził się Musashi. Dorastał bez matki. Był wychowywany przez ojca, który był zimny i surowy. Ojciec był szermierzem, który traktował go nie jak syna, ale jak ucznia, jak kawałek metalu, który trzeba hartować w ogniu, by przetrwał w brutalnym świecie, który na niego czekał. Od najmłodszych lat Takezo nauczył się jednej prostej i ostrej jak brzytwa prawdy. Świat nie ma litości dla słabych. Albo staniesz się silny, albo zostaniesz zniszczony. Nie było trzeciej opcji. W wieku 13 lat dzierżył już miecz z precyzją, która była przerażająca dla dorosłych. W wieku 13 lat stanął do swojego pierwszego śmiertelnego pojedynku. Jego przeciwnikiem był dorosły, doświadczony wojownik. I stało się coś niesamowitego. 13-letni chłopiec wygrał, ale to zwycięstwo nie przyniosło mu chwały. Nie było wiwatów, nie było świętowania. To zwycięstwo przyniosło mu coś znacznie ważniejszego. Przyniosło mu strach. Wyobraź sobie tę scenę. Walka się skończyła. Przeciwnik leży na ziemi, a ręce chłopca drżą. Jego serce wali jak młot, próbując wyrwać się z piersi.
Jego umysł chwieje się na krawędzi między adrenaliną a czystym przerażeniem z powodu tego, co właśnie zrobił. Właśnie w tym momencie coś się w nim obudziło. Takezo zdał sobie sprawę z bolesnej prawdy. Mimo że jego ciało potrafiło zabić, mimo że znał technikę, jego umysł wciąż był słaby, był kruchy. To była chwila brutalnej jasności. Zrozumiał coś, co zmieniło jego drogę na zawsze. Zwycięstwo nie zależy tylko od tego, jak szybko machasz mieczem. Nie zależy od siły twoich mięśni. Zależy od absolutnej jasności wewnętrznej w samym środku największego chaosu. I tak rozpoczęła się jego wędrówka. Przez kolejne lata Takezo błąkał się samotnie po zakurzonych drogach Japonii. Mierzył się z każdym wojownikiem, który stanął na jego drodze. Nie robił tego dla sławy. Nie szukał uznania. Robił to, ponieważ odkrył fundamentalną zasadę. Tylko ciągła presja ostrzy ostrze odwagi. Każdy pojedynek był testem. Każde zwycięstwo było lekcją. Każdy moment strachu, który udało mu się pokonać, był kolejną warstwą siły psychicznej, którą na siebie nakładał. Nie uczył się tylko walczyć. Uczył się dominować nad samym sobą. Ale był pewien problem. Takezo był brutalny. Był impulsywny. Był napędzany furią, której sam nie potrafił do końca kontrolować. Wygrywał dzięki swojej dzikości, dzięki szybkości i nieprzewidywalności. Ale wiedział, że zdarzały się momenty, w których to szczęście decydowało o jego przeżyciu, a nie umiejętności. I on o tym wiedział. Wiedział, że aby stać się naprawdę niezwyciężonym, potrzebuje czegoś więcej niż tylko gniewu. Musiał przekształcić tę dziką furię w coś wyrafinowanego, w coś celowego, w coś absolutnie kontrolowanego. Był siłą natury, ale siła bez kontroli to tylko katastrofa czekająca na wybuch. Wiedział, że miecz mu tego nie da. Potrzebował mistrza. W cichych górach Kyushu podczas jednej ze swoich samotnych wędrówek Musashi spotkał człowieka, który zmienił wszystko. Nie był to kolejny wojownik chcący go zabić. Był to mnich zen o imieniu Takuan. Takuan był człowiekiem, który nie dzierżył miecza, ale panował nad czymś znacznie bardziej śmiercionośnym. Panował nad ludzkim duchem. Mnich spojrzał na młodego, gniewnego wojownika swoimi przenikliwymi oczami i powiedział coś, co wstrząsnęło fundamentami Musashiego. Miecz, który tnie bez nienawiści, jest najostrzejszy. Wojownik, który walczy bez strachu, jest najgroźniejszy. Ale człowiek, który działa bez myślenia, jest prawdziwie niezwyciężony.
Musashi był zdezorientowany. Jak to możliwe? Jak można działać bez myślenia? Jak można walczyć o życie, nie czując strachu? Ale Takuan dostrzegł potencjał w tym dzikim młodzieńcu i postanowił go nauczyć. To właśnie z tym mistrzem Zen Musashi poznał koncepcję, która całkowicie przekształciła jego podejście do walki i życia. Koncepcja ta nazywa się Mushin, umysł bez umysłu. Jest to stan świadomości, w którym myślenie przestaje przeszkadzać w działaniu. To stan, w którym ciało działa w idealnej harmonii z intencją, bez wahania, bez analizy, bez cienia wątpliwości. Takuan wyjaśnił mu to brutalnie prosto. Kiedy myślisz o ataku, już straciłeś chwilę. Kiedy wahasz się przed obroną, już jesteś martwy. Prawdziwy wojownik działa, zanim myśl w ogóle się pojawi. I tak rozpoczął się prawdziwy trening. Nie trening miecza, ale trening ducha. Musashi zaczął medytować przez wiele godzin w zimnych, górskich jaskiniach. Uczył się kontrolować swój oddech tak doskonale, by jego serce biło jak stały, miarowy bęben, niezależnie od strachu czy adrenaliny, która buzowała w jego żyłach. Ćwiczył ruchy mieczem tysiące razy, aż stały się one tak automatyczne jak oddychanie. To był punkt zwrotny. Musashi zaczął rozumieć, że samokontrola to nie sztywność, to absolutna płynność, to zdolność do idealnej reakcji na każdą sytuację, bez zakłóceń ze strony umysłu, który tworzy wątpliwości. Dziś neurobiolodzy nazwaliby to automatycznością neuronową lub stanem flow. Kiedy umiejętność jest tak głęboko zakorzeniona, że przenosi się ze świadomych obszarów mózgu do podświadomości. Uwalnia to umysł, pozwalając mu działać szybciej niż jakakolwiek myśl. Musashi przestał myśleć o walce. On po prostu walczył. Ale medytacja w górach była tą łatwiejszą częścią. Musashi był gotowy, by odkryć starożytny system, tajny kod, który oddziela amatorów od nieśmiertelnych mistrzów. System, który wymagał czegoś więcej niż tylko spokoju. Wymagał brutalnej pracy. Wtedy zaczęła się faza głębokiej transformacji. Mistrz Takuan wprowadził Musashiego w system, który miał zmienić jego życie na zawsze. Była to potrójna ścieżka mentalnego mistrzostwa, oparta na starożytnej koncepcji Shu Ha Ri. Zapamiętaj te trzy sylaby, bo one są kluczem do wszystkiego, co chcesz osiągnąć. Shu oznacza posłuszeństwo. Oznacza podporządkowanie się tradycyjnym formom. Ha oznacza przełamanie. To moment, w którym zaczynasz wykraczać poza formy.
Ri oznacza oddzielenie. To etap transcendencji, tworzenia własnej, unikalnej ścieżki. Ten system nie służył tylko szermierzom. Służy każdemu, kto chce zbudować prawdziwą siłę. Takuan wyjaśnił to bezlitośnie. Najpierw musisz być całkowicie posłuszny tradycji. Nie zadajesz pytań. Powtarzasz dokładnie te same ruchy, które powtarzali mistrzowie przed tobą. Wchłaniasz mądrość pokoleń. Musashi wziął sobie te słowa do serca, jak sucha ziemia wchłania deszcz. Przez następne 5 lat wszedł w fazę Shu z obsesyjnym oddaniem. Ćwiczył tradycyjne formy miecza przez 8 godzin dziennie. Studiował klasyczne teksty o strategii. Medytował, aż jego umysł stał się nieruchomy jak tafla jeziora bez wiatru. Nie było tam dróg na skróty. Nie było magicznych sztuczek. Było tylko brutalne, celowe powtarzanie. I tutaj pojawia się pierwsza wielka lekcja dla ciebie. Większość ludzi ponosi porażkę, ponieważ próbuje pominąć tę fazę. Ludzie chcą innowacji, zanim opanują podstawy. Chcą tworzyć własną ścieżkę, zanim zrozumieją ścieżkę mistrzów. Chcą wyników, zanim zapłacą cenę. Musashi wiedział, że aby zbudować prawdziwą siłę psychiczną, najpierw trzeba zbudować fundament poprzez nieustanne powtarzanie podstaw. Badania z Uniwersytetu Stanforda pokazują, że potrzeba od 300 do 500 świadomych powtórzeń danej umiejętności, aby zaczęła ona stawać się automatyczna w mózgu. Musashi wykonał tysiące, dziesiątki tysięcy. Dla przeciętnego człowieka to brzmi jak piekło, nuda, monotonia. Ale dla Musashiego to była droga. Dopiero po latach takiej harówki, kiedy technika stała się częścią jego DNA, usłyszał od mistrza: teraz jesteś gotowy na fazę H, teraz łamiesz formy. Dopiero wtedy zaczął eksperymentować. Zaczął walczyć dwoma mieczami jednocześnie. Coś, czego nie robił żaden tradycyjny samuraj. Zaczął wykorzystywać otoczenie na swoją korzyść. Zaczął studiować psychologię walki. Zrozumiał, że innowacja bez fundamentów to tylko arogancja. Jeśli spróbujesz pominąć fazę Shu, zbudujesz zamek na piasku. Musashi zbudował swój zamek na skale. Opanował technikę, opanował swój umysł, ale teraz musiał udowodnić, że jego umysł jest potężniejszy niż jego największego rywala. Pojedynek na śmierć i życie został wyznaczony, a jego przeciwnikiem miał być człowiek uważany za najgroźniejszego w całej Japonii. Mając 29 lat, Musashi był już uważany za jednego z najlepszych szermierzy w Japonii, ale to właśnie w tamtym roku stanął przed swoim ostatecznym testem. Czekał go pojedynek z Sasaki Kojiro, człowiekiem nazywanym demonem zachodnich prowincji.
Kojiro był ucieleśnieniem czystej techniki. Miał niemożliwą wręcz szybkość i chirurgiczną precyzję. Jego miecz zwany szurem do bieliźniana ze względu na swoją niezwykłą długość odebrał życie dziesiątkom ludzi. Nikt nie potrafił uniknąć jego cięcia. Pojedynek został wyznaczony na wyspie Ganryu. Ale strategia Musashiego rozpoczęła się, zanim jeszcze postawił stopę na arenie. Umówili się na godzinę 8 rano. Kojiro czekał. Mijały minuty, mijały godziny. Słońce zaczęło palić. Fale uderzały o brzeg. A Musashiego nie było. Przybył 3 godziny spóźniony. Zrobił to celowo. Wiedział, że czekanie zirytuje dumnego Kojiro. Wiedział, że gniew zaburzy jego jasność umysłu. Musashi nie walczył tylko z ciałem przeciwnika. Walczył z jego ego. Kiedy w końcu jego łódź dobiła do brzegu, Musashi nie miał przy sobie stalowego miecza. W ręku trzymał kawałek drewna. Podczas podróży łodzią spokojnie wystrugał sobie miecz ze starego wiosła. Kojiro wpadł w furię, krzyknął: „Obrażasz mnie kawałkiem drewna?” Musashi nie odpowiedział. Jego oczy były puste. Jego umysł znajdował się w idealnym stanie Mushin. Był jak tafla wody, która odbija obraz, ale nie reaguje emocją. Kojiro, zaślepiony wściekłością i chęcią ukarania zuchwałego rywala, zaatakował pierwszy. Jego długi miecz przeciął powietrze z morderczą prędkością. W tym ułamku sekundy Musashi ruszył się jak woda. Uchylił się o milimetry. Ostrze Kojiro przecięło opaskę na jego czole, ale nie drasnęło skóry. W tym samym momencie Musashi wyprowadził jeden potężny cios swoim drewnianym wiosłem prosto w głowę przeciwnika. To był koniec. Kojiro padł martwy na piasek. Musashi nie wiwatował, nie krzyczał o zwycięstwie. Po prostu ukłonił się z szacunkiem martwemu rywalowi i odszedł. Wygrał nie dzięki lepszej technice, bo Kojiro był technicznie doskonały. Wygrał dzięki absolutnej kontroli mentalnej. Wygrał, ponieważ jego przeciwnik stracił panowanie nad sobą, podczas gdy on zachował lodowaty spokój. Zwyciężył drewnem przeciwko stali. I tutaj dochodzimy do najważniejszego momentu. Musashi wygrał ten pojedynek za pomocą kawałka wiosła. Ale co to ma wspólnego z tobą, siedzącym teraz wygodnie i przewijającym ekran telefonu? Odpowiedź brzmi: absolutnie wszystko, bo właśnie wpadłeś w pułapkę. I tu docieramy do pułapki, która niszczy współczesne pokolenie. Być może niszczy też ciebie.
Żyjesz w epoce, w której wszystko jest natychmiastowe. Chcesz błyskawicznych wyników, chcesz natychmiastowej nagrody, oglądasz 3-minutowe filmy o tym, jak szybko się wzbogacić. Kupujesz kursy obiecujące mistrzostwo w 30 dni. Ściągasz aplikacje, które obiecują transformację bez wysiłku. I ty w to wierzysz. Naprawdę wierzysz, że możesz zbudować siłę psychiczną, nie przechodząc przez ogień prawdziwych trudności? Pozwól, że powiem ci prawdę, która parzy. Nie możesz. Musashi spędził dekady samotnie w górach. Ćwiczył na śniegu, w ulewnym deszczu i w palącym upale. Głodował. Spał pod gołym niebem. Setki razy stawał w obliczu ryzyka śmierci. Nie było tam komfortu. Nie było dróg na skróty. Żadna aplikacja nie wykonała za niego pracy. Był tylko on i jego codzienna decyzja, by kontynuować, nawet gdy wszystko w nim krzyczało, żeby przestać. Naukowcy z Uniwersytetu Yale przeprowadzili badanie trwające 18 lat. Śledzili ponad 5000 osób, które chciały rozwinąć to, co nazywamy odpornością psychiczną. Odkryli coś druzgocącego. Tylko 7% badanych zdołało utrzymać dyscyplinę przez ponad 2 lata. Jaki był powód? 93% ludzi szukało metod, które obiecywały wyniki bez dyskomfortu. Chcieli siły psychicznej bez kuźni. Chcieli ostrego miecza bez kamienia szlifierskiego. I wszyscy oni ponieśli porażkę. Musashi wiedział, że kamień szlifierski jest dokładnie tym, co buduje ostrze. Bez tarcia nie ma transformacji. Więc przestańmy się oszukiwać. Zastosujmy to uniwersalnie. Chcesz zbudować firmę? Droga jest taka sama. Chcesz nauczyć się programować? Droga jest taka sama. Chcesz głębokich relacji? Droga jest taka sama. Większość ludzi nigdy nie dociera do mistrzostwa, ponieważ rezygnują, gdy tylko pojawia się nuda. Rezygnują, gdy wyniki nie pojawiają się natychmiast. Rezygnują, gdy dyskomfort staje się realny. Spędzają życie skacząc z jednej metody na drugą, zawsze szukając magicznego skrótu, który po prostu nie istnieje. Teraz nadchodzi brutalna prawda, która oddzieli cię od stada. Przestań szukać łatwej drogi. Ona nie istnieje. Przestań wierzyć w obietnicę transformacji bez poświęceń.
To kłamstwa. Przestań czekać na motywację, żeby zacząć. Motywacja to tylko tymczasowe uczucie, które znika, gdy pojawia się prawdziwa trudność. To, co miał Musashi, to nie była motywacja. To było niezachwiane zobowiązanie. Musisz zrozumieć, że siła psychiczna nie jest czymś, co czujesz, jest czymś, co robisz. Powtarzalnie, aż stanie się tym, kim jesteś. Jeśli masz dość bycia słabym, mam dla ciebie dokładną mapę, którą zostawił nam Musashi. Składa się z 8 kroków. Oto praktyczne kroki, proste i bezpośrednie. Nie słuchaj ich tylko. Zastosuj je. 1. Wybierz jedną umiejętność lub obszar życia, w którym chcesz zbudować prawdziwą siłę. Tylko jedną. 2. Zidentyfikuj absolutne fundamenty tej dziedziny. Znajdź podstawowe ruchy, które mistrzowie opanowali do perfekcji. 3. Ćwicz te fundamenty codziennie przez minimum 6 miesięcy. Bez wyjątków, bez wymówek, bez opuszczania dni tylko dlatego, że nie masz ochoty. 4. Wyeliminuj wszelkie rozpraszacze podczas treningu. Wyłącz telefon, zamknij media społecznościowe. Stwórz środowisko, w którym istniejecie tylko ty i twoja umiejętność. 5. Kiedy praktyka stanie się nudna i powtarzalna, kontynuuj mimo wszystko. To jest dokładnie ten moment, w którym większość ludzi rezygnuje, a ty oddzielasz się od nich. 6. Dopiero po całkowitym opanowaniu podstaw zacznij eksperymentować. Testuj swoje umiejętności w rzeczywistości. 7. Zapisuj to, co działa, a co nie. Stwórz swój własny system, oparty na prawdziwym doświadczeniu, a nie na ładnej teorii. 8. Powtórz ten cykl z każdym nowym wyzwaniem, które pojawi się w twoim życiu. Miyamoto Musashi dożył 62 lat. Na starość wycofał się do jaskini w górach i napisał Księgę Pięciu Kręgów. Do dziś jest to jeden z najważniejszych traktatów o strategii i panowaniu nad umysłem, jakie kiedykolwiek powstały. W tej księdze podsumował dekady swoich doświadczeń w jednym, prostym i niszczącym zdaniu. Możesz walczyć tylko tak, jak ćwiczysz. Pomyśl o tym. Jeśli ćwiczysz dyscyplinę, będziesz działał z dyscypliną, gdy nadejdzie presja. Jeśli ćwiczysz prokrastynację, będziesz zwlekać, gdy pojawi się okazja. Jeśli ćwiczysz poddawanie się, gdy robi się trudno, poddasz się, gdy życie naprawdę cię przetestuje. Nie wybierasz tego, kim jesteś w momencie kryzysu. W kryzysie ujawniasz to, kim wytrenowałeś się być podczas lat cichego przygotowania. Oto ostateczne dziedzictwo Musashiego.
Nie był z natury odważny. On wytrenował odwagę. Nie był z natury zdyscyplinowany. On wykuł dyscyplinę. Wszystko, czym się stał, było bezpośrednim wynikiem wyborów, których dokonywał wielokrotnie, gdy nikt nie patrzył. Więc teraz masz wybór. Możesz nadal szukać łatwej drogi, wierząc w puste obietnice sukcesu bez wysiłku. Możesz czekać, aż magiczna motywacja zrobi robotę za ciebie. Albo możesz zaakceptować brutalną prawdę. Siłę psychiczną buduje się poprzez celowe powtarzanie trudnych czynności przez wystarczająco długi czas, aż staną się częścią twojej tożsamości. Możesz być kolejną osobą, która rezygnuje, gdy pojawia się dyskomfort. Albo możesz stać się kimś, kto widzi dyskomfort jako znak, że jest na właściwej drodze. Wybór należy do ciebie, ale wiedz jedno. Za 5 lat spojrzysz wstecz i albo będziesz dumny z silnej osoby, którą się stałeś, albo będziesz żałować kolejnych 5 lat zmarnowanych na szukanie skrótów, które nie istnieją. Podróż Musashiego zaczęła się od jednej decyzji. Twoja zaczyna się teraz. Wybierz bycie niezniszczalnym. Jeśli te słowa poruszyły coś w tobie, nie pozwól temu przeminąć. Zasubskrybuj ten kanał, włącz dzwoneczek i zostaw komentarz poniżej. Napisz, w jakiej dziedzinie życia zaczniesz stosować te zasady już dziś. Dziękuję za twój czas.